W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć udostępnianie kamery w Samsung Galaxy. Ta funkcja polega na tym, że po prostu przesyła obraz z Twojej kamery, a bezprzewodowo na laptopa Samsung, jeśli go masz, aby używać go jako kamery internetowej, co zapewnia lepszą jakość. I tak dalej. Musisz być zalogowany na to samo konto Samsung i mieć włączone Wi-Fi oraz Bluetooth. A teraz wszystko, co musimy zrobić, to przejść do ustawień urządzenia połączone i wyłącz lub włącz udostępnianie kamery. Możesz również kliknąć na tekst, aby dowiedzieć się, jak to połączyć i sprawdzić swoje konto Samsung. Więc to samo konto musi być zalogowane na Twoim laptopie lub tablecie Samsung i będzie działać. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia razem.